Dyzio! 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 Zrobimy synchronizację. Siemka, ja jestem Adacho i wracamy sobie do mangi z Bardockiem, czyli Bardock After, manga autorstwa Young Jijii'ego. Obecnie muszę chwilę stać ze względu na to, że Dyzia stwierdziła, że się położy na moim krześle, a ja nie mam serca jej stąd zabierać. Także jeśli chodzi o sytuację z poprzedniego odcinka, pamiętacie, że troszeczkę zaliczyłem wpadkę i na stronie, na której oglądałem mangę, czytałem mangę, wyświetlał się co drugi panel. I to była wina dodatku do przeglądarki na bazie adblocka, w sensie działającego jak adblock, ale to nie był dokładnie adblock. Po prostu co drugi panel był wykrywany jako reklama na tej stronie i po prostu wyświetlał się pierwszy, trzeci, piąty, siódmy i tak dalej, i tak dalej. Mimo wszystko ta manga i tak jakby dopiero przy czterdziestym panelu zaczęła mi śmierdzić na tyle mocno, że stwierdziłem, że coś jest nie tak. Tak czy siak, znalazłem stronkę na Facebooku, na której mogę dzisiaj czytać trzeci rozdział w pełnej okazałości i jeśli chodzi o drugi rozdział, którego końcówkę tutaj widzicie, chciałbym zrobić taką małą aktualizację ze względu na to, że nie pokazałem wam w sumie ostatniego siedemdziesiątego panelu. To jest ostatni panel, który wam teraz pokazałem, na którym widzieliśmy śmierć, no jakby śmierć, no Papula, który leży na rękach Bardocka i jest pobijany, jest zakrwawiony, jest prawdopodobnie na skraju śmierci, ale na następnym panelu Bardock wybudza się z tej wizji i okazuje się, że Bardock nie był do końca pewien. I narrator nam tutaj mówi, że przyszłość, którą widzi Bardock, nikt nie jest w stanie przewidzieć nadchodzących walk. Jaki będzie los Bardocka? W sensie, być może Papul przeżyje, być może nie przeżyje, może po prostu będzie ranny. Dziękuję, Dyzia. Także ja już w końcu, w końcu sobie mogę usiąść na krzesełku. Przejdziemy sobie do trzeciego rozdziału. Tak jak mówię, te rozdziały są dosyć długie. Ja nie chcę robić czterdziestominutowego omówienia, więc po prostu zrobimy sobie dwie części, żeby po prostu to wyglądało sprawnie, żebyście mogli w tym czasie zjeść obiad, a nie, że wy zjecie obiad, a będzie dopiero połowa odcinka. Także tak, trzeci rozdział mam sobie tutaj włączony i trzeci rozdział nosi tytuł Papul versus Scott. Scott. Scott to była też, to było nazwisko chyba gościa, który kiedyś śpiewał w A C D C, wiecie? Bon Scott, tak się nazywał? Dokładnie, śmierć Bona Scotta. A, widzicie? Tyle by było z czytania w ojczystym języku, ale to żaden problem, no trudno. Bardak After, to nawet nie jest Bardock, to jest Bardak. Bardak After. Mało tego, ostatnio mieliśmy jeszcze poziomy mocy właśnie na drugim panelu, który ominąłem i poziomy mocy, nad którymi ja się tak zastanawiałem, są tutaj widoczne. Poziom mocy Bardocka to jest półtora miliona. Ja się zastanawiałem, czy to będzie jakieś sześćset siedemset tysięcy, a on ma poziom mocy dwa razy większy niż moje przypuszczenia, a poziom mocy Papula to dwieście dziesięć tysięcy. Jest faktycznie chilled, czyli tamto Z- Zelda, czy jak on się tam nazywał, to było po prostu dziwne tłumaczenie, czy o co chodzi? To jest Chilled. I Scott, to jest ten śmieszny gościu, którego widzieliśmy również na okładce. Część trzecia, Papul kontra Scott. No, tyle już wiem. Bardock zaczął trening ze swoim starym przyjacielem Papulem, jednakże przyszłość, którą zobaczył na własne oczy, wstrząsnęła nim. Bardock, czy wszystko w porządku? Pyta Papul. A, a tak, tak, tak. Po prostu zakręciło mi się w głowie.
A, no dobrze. Kontynuujmy nasz trening, od razu. Prawdopodobnie większość przeciwników leci w naszą stronę, mówi Bardock. Walka z Deltą jeden i z Deltą dwa w poprzednim rozdziale też była ucięta w połowie <laughs> przez właśnie tego antywirusa, w sensie przez to oprogramowanie do blokowania reklam, ale i tak jakby kontekst cały czas był ten sam, także niewiele straciliśmy. Przepraszam mimo wszystko, no głupi jestem, no jednordzeniowy dual core mi tutaj po prostu wysiadł. Ta wizja, jeśli będziemy dalej podążać tą ścieżką, czy Papul umrze? Zastanawia się Bardock. Może Bardock teraz będzie chciał zmienić swoje przeznaczenie. Ale czy jeśli zmieni swoje przeznaczenie, to czy właśnie nie podąży ścieżką, która by sprawiła, że Papul zginie? Myślę, że najlepszą opcją jest po prostu uważanie i trenowanie. Muszę, muszę zmienić to. Tym razem mi się to uda. Przyszłość! Zmienię ją! To jest właśnie ten paradoks. Czy jeśli teraz Bardock postanowił zmienić przyszłość, to czy to go doprowadzi do tego, że Papul będzie nie żył? Czy jakby nie chciał jej zmienić, to to by doprowadziło do tego, że Papul będzie nie żył? Ta wizja, czy ona bierze pod uwagę fakt, że Bardock ją zobaczy? To ciekawe. Zobaczymy, czy Bardockowi się to uda. Nie chciałbym, żeby Papul umierać. Niedobrze! Niedobrze! Lordzie Child! O co chodzi? Co to za hałasy? To ta dwójka z żołnierzy, którą wysłaliśmy, żeby sprawdzić te wstrząsy. Tobi i Gabela. Tobi i Gabela? Tobiasz i Gabriela! Straciliśmy z nimi komunikację. Okazuje się, że to była para, że to był Tobasz, Tobiasz, mężczyzna i Gabriela, kobieta. Nawet nie pamiętam, jak oni wyglądali. Ba- bardzo możliwe, że zostali zabici. Co? Co tam się do kurwy nędzy wyprawia? Zastanawia się Child. <laughs> Zastanawia się. Hmm. Nie jestem pewny, ale w momencie, w którym przylecieli na planetę Frieza numer osiem, ich skautery przestały transmitować informacje. Boję się, że... O! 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 Ho! Ho! <laughs> Co to jest za tłumaczenie? Ho, ho, ho! Kto to jest? Są bezużyteczni. Sprawy potoczyły się za daleko. Muszę polecieć tam osobiście. O! Zobaczymy wielkiego Lorda Childa w akcji! Zmiana kursu, natychmiast! Child ma zamiar lecieć na planetę Frieza osiem i zająć się Papulem osobiście i Bardockiem, ale przecież widzieliśmy w tytule, że będzie teraz walczył Papul ze Scottem. No to kim będzie ten Scott? Narrator nam tutaj sugeruje, że Child właśnie rusza się w stronę Bardocka i Papula ze swoją przerażającą siłą. W międzyczasie Papul i Bardock dalej trenują. Kilka dni później Bardock coś czuje, ale wiecie co? Ja mam jedno pytanie. Skoro Bardock i, Chi- i, i Papul chcą trenować w spokoju, jakby nie chcą narażać się na niepotrzebne ataki, to dlaczego po prostu nie przeteleportują się gdzieś dalej? Skoro Bardock potrafi błyskawiczną transmisję, to mogliby po prostu teleportować się, trenować tam na przykład tydzień, zanim oni do niego dolecą, teleportuje się dalej, znowu sobie, tele, znowu sobie trenują gdzie indziej. Jakby czemu oni cały czas są w tym samym miejscu, skoro boją się, że ktoś do nich przyleci? Chyba że to się nie boją, nie? Dobrze, teraz patrzę na panele, jest dziewiąty, jest ósmy, okej, wszystko jest w porządku. Papul również zauważył, że coś się zbliża. O! Tutaj nie było żadnego, żadnego panelu, o którym zapomniałem. Tutaj dosłownie Papul ni z gruchy, ni z pietruchy zaczyna Atakować skałę? Czy on kogoś tam zobaczył, czy co? Nie, to jest jego trening? Miał zniszczyć skałę? Haha, dobrze. Ukończyłeś kolejny etap naszego treningu. Myślę, że teraz jesteś wystarczająco silny, mówi Bardock. W ogóle jeśli chodzi o backstory Papula i Bardocka, to tam było w poprzednim rozdziale pokazane, że oni się już znali z planety Vegeta, że oni nawet razem walczyli w jakimś turnieju na planecie Vegeta dla wojowników niższej klasy. Także to nie jest tak, że oni po prostu się znali gdzieś tam z widzenia. To byli, można powiedzieć, że przyjaciele, kamraci. Jeśli jesteś gotowy, opuszczamy to miejsce błyskawicznie, już teraz. O, czyli oni jednak mieli plan opuścić to miejsce. To w sumie chcieli dokończyć trening w tym miejscu, a po dokończeniu treningu lecą dalej? Może na tej planecie jest jakaś większa grawitacja, w której chcieli trenować? Nie wiem. Nagle mimo wszystko Bardock i Papul coś czują. Ich plany dotyczące przelecenia gdzie indziej, polecenia na jakąś inną planetę, w zasadzie przeteleportowania się, są raczej pokrzyżowane, ponieważ Bardock mówi, że wygląda na to, że inny żołnierz właśnie depcze im po piętach. I wygląda na to, że ten przeciwnik jest całkiem, całkiem potężny. To prawdopodobnie będzie, <laughs> no właśnie, Tom Scott, a w zasadzie Bon Scott. Tom Scott to nie jest ten youtuber przypadkiem? Który wygląda, który... A co tu się odjebało? pięćsetkrotne, kurwa, powiększenie. Bez kitu, on też się nazywa Tom Scott. <laughs> Scott. Także Tom Scott, czy Bon Scott, niech to będzie... Niech to będzie Tom Scott, bo ma podobną fryzurę. W końcu pojawia się na planecie Frieza osiem. Nie wierzę, że zostałem wysłany na taką łatwą misję. Irytuje mnie niekompetencja tych żołnierzy. Zakończę to szybko i wrócę z powrotem do swoich zadań. Czyli mamy uwierzyć, że po prostu kolejny żołnierz, który się pojawił, jest silniejszy. Po prostu dosłownie, wiecie, z czym mi się to kojarzy? Z takim Tower Defense'em. <laughs> Z taką grą typu Tower Defense. Bardock i Papul są na planecie, którą muszą chronić przed kolejnymi najeźdźcami i oni się po prostu pojawiają z dupy. Oni nie są jacyś, wiecie, e, interesujący pod kątem designu. Co prawda każdy się od drugiego, w sensie każdy kolejny się od poprzedniego trochę różni, ale mamy po prostu uwierzyć, że oni są silniejsi. Typowy Young Jiji. Young Jiji wymyślił kolejną osobę i ona jest silniejsza, dlatego że tak powiedzmy autor powiedział. No okej, no trudno. Tak czy siak, nagle dosłownie jakiś potężny... To, to Papul tak zaatakował? Nie. Znaczy, to Scott nie, to Scott nie zaatakował, to Scott chyba tutaj leci po prostu. Scott tak przeleciał szybko, że oni dosłownie nie wiedzieli, co się dzieje. <laughs> Papul aż przełknął ślinę. Ty, ty jesteś Scott! O, oni się znają. Nie mówcie mi w takim razie, że Papul będzie jako słabszy walczył ze Scottem, bo Bardock będzie od niego znacznie silniejszy. Przyleciałem tutaj z bezpośredniego rozkazu Lorda Friezy. Papul, co to ma znaczyć? Czy zdradziłeś Lorda Friezę? Dużo rzeczy się zdarzyło. W końcu dotarliśmy do tego momentu, mówi Papul. No cóż, a ja zawsze myślałem, że w środku swojej czaszki masz jednak jakiś mózg. Lord Frieza jest wściekły. Nawet nie myśl, że wyjdziesz z tego żywy. Grozi się, grozi Papulowi Scott. O, narrator stwierdził, że po, <laughs> pozwólcie, że przedstawimy elitarnego żołnierza Scotta. Jest silniejszy niż nawet najsilniejszy... Okej.
<laughs> Okej, super. Na, nagle z dupy wziął się jakiś Scott. Jest silniejszy niż najsilniejszy członek armii Friezy, kapitan Ginyu. Scott zazwyczaj kieruje innymi żołnierzami, bo jest takim komandorem, powiedzmy szefem tych wszystkich ziomeczków, ale jak jest jakaś specjalna okazja, to sam pojawia się na polu bitwy. Fakt, że Scott został wysłany osobiście, tylko pokazuje, jak bardzo wkurwiony jest Frieza. Rozumiem, że tutaj Young Jiji po prostu stwierdził, że będzie wymyślał nowe postacie, które po kolei będą umierać i to będzie wytłumaczenie, dlaczego ich potem nie zobaczyliśmy w kanonie. Bo Papul ich zabił. Dlaczego na przykład na planetę Namek, w sadze Namek poleciał oddział Ginyu, a nie Scott? Bo Papul go zabił. Proste to jest. Prosta matematyka. Tak było, nie zmyślam. Bardock słyszy te słowa i nagle przypomina sobie o tym, że widział Papula martwego. Nie wiem, czy Papul będzie w stanie... Okej, może, może Bardock teraz stwierdzi, nie, Papul, nie walczysz z nim. Papul, wiem, że bardzo się wzmocniłeś, ale ten gość jest... Wszystko będzie dobrze, jestem znacznie silniejszy ze względu na nasz wspólny trening. Nie mogę przegrać, nie przegram! Papulku, Papulciu! Ale Bardock widział, że ty tutaj dogorywasz. Nie pozwalaj mu, Bardock, nie pozwalaj mu walczyć! Papul, nie mogę przegrać? Czy te małpy naprawdę myślą o zwycięstwie? <laughs> Nawet żarty mają swoje limity. Sprawię, że doświadczy prawdziwej sajańskiej wściekłości. Okej, rozumiem. Po chwili namysłu odrzeka Bardock. Jednakże, jeśli będziesz czuł się przytłoczony, zmień się ze mną natychmiast. Dobrze. <laughs> To Papul musi się z nim zmienić, on musi mu przekazać berka, bo Bardock nie będzie mógł wejść na pole, jeśli na przykład ten go nie klepnie. Jak na przykład są wyścigi rzędów na W F-ie, to dopóki osoba, która biegnie, was nie klepnie, to nie możecie ruszyć. Jeśli Papul będzie martwy, to Bardock nie będzie mógł mu pomóc, bo ten mu nie przekaże berka, czy tam wiecie, po prostu. To jest podstawowa zasada, wiem, no, no czegoś tam na tych studiach nas uczyli, prawda? Wyścigi rzędów i tak, i tak dalej. Zasady to są zasady, okej? Jak mu nie przekaże pałeczki, to nie ma zamiany. Wygląda na to, że jest naprawdę poważny. Chcesz ze mną walczyć? Będziesz miał czas na żałowanie tej decyzji, kiedy wyślę cię do następnego świata. Scott podnosi ręce, przyjmując pozycję bojową. Papul mimo wszystko zaczyna się coraz bardziej power-upować. Papulku, pokaż nam swój poziom mocy. Wcześniej to było sto dwadzieścia tysięcy, tak? Dobrze na początku pamiętam, było dwieście dziesięć czy sto dwadzieścia? Nie pamiętam dokładnie, chyba dwieście. No tak czy siak. Jestem ciekaw, czy po tym treningu, bo w sumie teraz y, wydaje mi się, że Papul powinien być silniejszy. Poza tym to jest Saiyanin, on powinien się wzmacniać cały czas. Scouter Scotta zaczyna pękać, tylko nie wiem w sumie do jakiego poziomu Scouter Scotta jest w stanie wy-, wyszukiwać poziom mocy, odczytywać poziom mocy. <laughs> Tutaj jest napisane nie talia czasu. Zamiast waste, w sensie, w sensie waste, czyli nie marnujmy czasu, jest napisane waste. Waste to jest pas, talia. Nie talia czasu, okej? Po prostu włącz swoją pełną moc. O, wygląda, że naprawdę się wzmocniłeś, mówi Scott. Papul doskakuje do Scotta, mimo wszystko ten się śmieje pod nosem. Mam nadzieję, że tutaj nie ma żadnego asa w rękawie, bo mimo tego, że Papul potraktował tę walkę na poważnie i wyprowadza cios w stronę Scotta, ten z łatwością blokuje kolejnego i kolejnego i kolejnego uderzenia. Mimo wszystko Papul unika kopniaka Scotta, zderzają się łokciami, tutaj wymiana uderzeń.
Papul uderza w końcu, trafia Scotta czystym uderzeniem, leci w jego stronę, kontynuując to combo i wygląda na to, że ma zamiar wbić go w ziemię dwoma rękoma. Jak będzie wyglądała sytuacja na następnym panelu? Nie! Papul jednak nie ma zamiaru go uderzyć, po prostu wyprowadza Kiblasta w stronę Scotta. Ten jest odrzucony w ziemię, nie wiem, czy jest trafiony tym atakiem. Wygląda na to, że tak, ponieważ krzyczy Ła! <laughs> To jest, to jest niezły krzyk. Ła! Jak Conor McGregor na ważeniu. Ła! Ale mimo wszystko Scott nie jest wbity w ziemię. Po prostu ląduje niczym kot. Scott to jest kot, dlatego ląduje na cztery łapy, w zasadzie nawet na trzy. Wygląda na to, że cię nie doceniłem. Nie sądziłem nigdy, że będziesz w stanie dot- dotrzymywać mi tempa i zadać mi jakikolwiek cios. Nie jestem już tym, kim byłem wcześniej, mówi Papul, lądując naprzeciwko Scotta. Niech będzie. Pokażę ci trochę mojej prawdziwej mocy. Mm. <laughs> Tego jeszcze nie było w historii Dragon Balla. Ktoś się wstrzymywał? On się naprawdę wstrzymywał? Nie pokazywał swojej prawdziwej mocy? No nie. Scott doskakuje do Papula i w momencie, w którym jest tuż przed nim, nagle znika! Leci za jego plecy i nawet Papul nie jest w stanie zauważyć, że jego przeciwnik jest już za jego plecami i uderza go łokciem w kręgosłup. Teraz pytanie do Koku. Czy jeśli by złapać Saiyanina za kręgosłup, który jest przedłużeniem ogona, to czy też straciłby on moc? To pytanie było w ostatnim kokle, jeśli nie widzieliście, to zapraszam. Wrzucony był on dwudziestego siódmego lutego. Jeśli nie widzieliście tego odcinka, nadróbcie sobie, dziękuję. Papul jest oszołomiony tą mocą, ale Scott nawet dosłownie nie ma żadnej zadyszki. Kopie Papula prosto w powietrze, pojawia się nad nim. No tutaj wygląda na to, że to jest prawdziwa kombinacja. Kopie Papulem z powrotem w ziemię, mamy wielki wybuch. Czy będzie krater? Podejrzewam, że tak. Bardock dosłownie jest. Bardock już jest zszokowany. Bardockowi zapala się czerwona lampka. Myślę, że to jest najwyższy moment, żeby Bardock wkroczył do tej akcji. O jejku, czy posunąłem się za daleko? Myśli sobie Scott. Papul. No to teraz kolej na tego. Papul leży w ziemi, więc Scott ma zamiar zająć się Bardockiem? Nie widziałem cię wcześniej, inny Saiyaniniem. Ale z rozkazu Frizy również musisz umrzeć. Haha, śmieje się Bardock. Nie lekceważ Papula. Radzę ci obrócić się za siebie. Papul jeszcze nie jest wyrzucony z gry. Papul nawet nie jest zakrwawiony, on jest tylko pobrudzony. Co jest? Jestem zdziwiony. Po przyjęciu takiego ciosu nadal jest w stanie stać na własnych nogach? Ja również jestem zaskoczony. Stałem się bardziej wytrzymały. Nigdy nie sądziłem, że będę w stanie walczyć na równi z taką elitą jak ty. Czuję moc sajańskiego ducha, która przeze mnie przepływa. Jakie przyjemne. Chodź, czas na rundę drugą. To jest środek tego rozdziału, więc w tym momencie sobie zrobimy małą przerwę. Uważam, że w tym momencie rozdział mógłby się zakończyć. Są fanmangi, które robią właśnie po trzydzieści, po trzydzieści, po dwadzieścia nawet paneli w jednym rozdziale, chociażby Hakai, prawda? Papul nie powiedział jeszcze ostatniego słowa. Oczywiście w następnym odcinku, w sensie w następnej części tego rozdziału będziemy kontynuować walkę Papula i Scotta, ale jestem ciekaw, czy ta wizja, którą miał Bardock, to jest wizja, którą zobaczymy już teraz, jakby jest sugerowane, że Papul może tę walkę skończyć w nie najlepszy sposób, ale czy Bardock w dobrym momencie wkroczy i pomoże Papulowi, jeśli ten znajdzie się w opałach, czy uratuje swojego przyjaciela przed Można byłoby pomyśleć pewną śmiercią, którą widział w swojej wizji. Zobaczymy. Tak czy siak. Mam nadzieję, że wam się podobało. Oczywiście link do Twittera Young Jijii'ego znajdziecie w opisie. To jest autor tej mangi, który wrzuca tam swoje rysunki raz na jakiś czas. Zostawcie lajka, jeśli wam się podobało. Możecie mi napisać w komentarzu, co o tym sądzicie, jak myślicie, jak skończy się ten rozdział, jeśli jeszcze tego nie czytaliście, bo jeśli znacie spoilery, to nie spoilerujcie, dobrze? No, <laughs> dziękuję. Widzimy się niebawem. Trzymajcie się. Na razie. Cześć. Dziana.